W dzisiejszym odcinku subiektywnego vlogu audytora śledczego chciałbym skupić się na zagadnieniu tak zwanych obrotowych drzwi, czy też jak z angielska to się nazywa Revolving door problem. No i to jest kwestia blisko kojarzona z problematyką korupcji w obrocie gospodarczym, ale tak naprawdę, no bo ja w kontekście korupcji widzę trzy takie zagadnienia, które stopniują ścieżkę dojścia do odpowiedzialności za łapownictwo czynne lub bierne. Otóż mamy po pierwsze problem konfliktu interesów, czyli sytuacja, kiedy osoba podejmująca decyzję znajduje się w takim położeniu, że jej interes osobisty może pozostawać w kontrze interesu swojego mocodawcy. Czyli na przykład jeżeli ktoś jest członkiem zarządu albo osobą reprezentującą podmiot prawny, może się zdarzyć, że interes podmiotu prawnego nie jest tożsamy, przynajmniej w subiektywnej ocenie podejmującego decyzję, z jej interesem, jego, jej interesem osobistym. No i samo to zagadnienie jest problematyczne i dlatego na przykład w przepisach ustawy Prawo zamówień publicznych mamy <clears throat> procedurę wymaganą, aby identyfikować kwestię konfliktu interesów, w szczególności jeżeli dostawcą jest osoba na przykład pozostająca <clears throat> w związku małżeńskim czy w jakimś bliskim stosunku, relacji z osobą podejmującą decyzję o wyborze dostawcy, no to samo to zagadnienie może prowadzić do nieprawidłowości czy nieobiektywnego, nieobiektywnej oceny ofert. No ale sam konflikt interesów jakby nie jest problemem, dopóki, znaczy jest ryzykiem, ale nie jest jeszcze problemem, dopóki nie dojdzie do materializacji tego konfliktu interesów, czyli podjęcia decyzji w sposób niegospodarny i na przykład wypełnienia znamion um, choćby czynu zabronionego z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć, czyli, um, czyli wyrządzenie szkody w obrocie gospodarczym. Kto właśnie zajmując się interesami, sprawami majątkowymi podmiotu prawnego poprzez nadużycie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków wyrządza temu podmiotowi znaczną szkodę majątkową lub wyższą, no to wtedy ta odpowiedzialność jest wyższa oczywiście. Ten może odpowiadać karnie, jeżeli oczywiście działa umyślnie, no, czyli jest w sytuacji, kiedy albo chce tak zrobić, nadużyć uprawnień, nie pełnić obowiązku i wynikiem tego będzie ta szkoda i jakby on obejmował swoją świadomością, że ta szkoda może wystąpić, albo godził się na to, że ta szkoda może wystąpić i że jego działanie może naruszyć jakieś procedury, na przykład nie wie, jaki ma zakres obowiązków. Ale godzi się na to, że go przekroczy, bo jego interes osobisty pozostający w kontrze z tym interesem tego podmiotu prawnego jakby bierze górę. No ale po środku, czy, czy, czy na przykład będzie to sytuacja z dwieście dziewięćdziesiąt sześć a, czyli korupcja w obrocie gospodarczym, czy też jeden z przepisów z tego przedziału dwieście dwadzieścia osiem dwieście trzydzieści a, które mówią o łapownictwie czynnym, biernym, i powoływanie się na wpływy w relacjach z osobami pełniącymi funkcje publiczne, czy funkcjonariuszami publicznymi trochę węziej. No i teraz jakby to są przestępstwa, tak, stypizowane w kodeksie karnym czy innych ustawach karnych, ale zanim dojdzie do tego przestępstwa, no to najpierw musi pojawić się ten konflikt interesów, to ryzyko. No i to, co ja w środku nazywam korupcja, czyli ten stan, kiedy <clears throat> istnieją pewne w otoczeniu decyzyjnym pewne zagadnienia, które powodują, że może dojść do wypełnienia znamion czynu zabronionego. No i oczywiście w ustawie o C B A mamy definicję korupcji, ale i, i, i ta definicja korupcji jakby determinuje zakres zainteresowania czy przedmiot zainteresowania właśnie tej służby. <clears throat> Natomiast odpowiedzialność karna i tak ponoszona jest za czyny zabronione przewidziane właśnie w przepisach karnych, tam gdzie mamy <clears throat> czyn zabroniony pod groźbą kary i jakąś konsekwencję w postaci właśnie kary za naruszenie, to, to działanie bezprawne zawinione. No i teraz wracając do tematyki revolving door, to jest taki problem najczęściej dotyczący osób, które właśnie pełniły jakieś funkcje publiczne i takie osoby na przykład są zatrudniane przez podmioty sektora prywatnego. No i one tam zaczynają funkcjonować. No i oczywiście oficjalna interpretacja jest zawsze taka, że chodzi o to, aby ta wiedza merytoryczna była wykorzystana właśnie w tym sektorze prywatnym. Ale z mojego doświadczenia jako drzewian audytora śledczego, no a teraz osobę, która zajmuje się problematyką właśnie i audytu śledczego i criminal compliance, no często jednak jest tak, że ta osoba jest, ta, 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 ten funkcjonariusz były jest wyciągany z tego urzędu <clears throat> z taką ekspektatywą, z takim oczekiwaniem, że on wykorzysta nie tylko swoje kompetencje merytoryczne, ale również pewne relacje. I na przykład pewne sytuacje w relacjach biznes, urząd, w którym pracowała ta osoba, będą nieco łatwiejsze dla tego biznesu. No i oczywiście samo takie działanie, czysto hipotetycznie, może nawet doprowadzić do sytuacji czynu nieuczciwej konkurencji. No i może też doprowadzić do takiej sytuacji, że ta osoba na przykład um, może uczestniczyć w jakichś działaniach korupcyjnych, tak? Może wpływać <clears throat> na te osoby, które podejmują decyzje dalej w tych organach, na przykład administracji. No i właśnie na przykład sugerując tym osobom, że one też mogą znaleźć zatrudnienie w jakiejś firmie, jeżeli będą wydawać decyzje korzystne dla tego biznesu. No i tutaj już mamy wtedy taką typową sytuację łapownictwa czynnego po stronie obiecującego. No i jeżeli przyjmie ten, któremu się obiecuje i podejmie jakieś działania, samo przyjęcie oferty już jest wystarczające, żeby ponosić odpowiedzialność karną.
no to, no to mamy też wtedy to łapownictwo bierne. Natomiast sama ta sytuacja tego konfliktu interesów jakby już jest ryzykiem, którym musimy odpowiednio zarządzać. Dlatego na przykład w wielu organizacjach międzynarodowych przyjmuje się koncepcję tak zwanego okresu wystudzenia, cooling down period, który wymaga na przykład, aby taka osoba, która pełniła jakieś funkcje publiczne, nie zatrudniana była w biznesie przez jakiś tam okres, na przykład roku. Oczywiście w praktyce bywa różnie, bo bardzo często te osoby są w ogóle wyciągane, oferuje im się pracę w biznesie wtedy, kiedy one jeszcze <clears throat> pełnią funkcję w sektorze publicznym. No i problemem na przykład, który może się pojawić w takiej sytuacji, jest sytuacja, kiedy osoba już rozmawia o nawiązaniu współpracy z jakimś podmiotem prawnym, a jednocześnie nie wyłącza się z podejmowania decyzji <clears throat> dotyczących tego podmiotu prawnego, czy w takich, gdzie ten podmiot prawny jakby jest zaangażowany, no i ma oczywiście jakiś interes w tym, żeby ta decyzja była dla tego podmiotu korzystna. To jest duże ryzyko w prowadzeniu biznesu, zwłaszcza jeżeli mówimy o revolving door w odniesieniu do sektora publicznego. Natomiast oczywiście jakby z mojej perspektywy w takim sensu largo, szerszym kontekście, ja jeszcze dostrzegam ten sam problem na przykład w kwestiach zatrudniania osób z firm konkurencyjnych na przykład. <clears throat> W szczególności w sytuacjach, kiedy dana osoba jest zatrudniana w firmie konkurencyjnej mniej więcej wtedy, kiedy zaczyna się przetarg na kontynuację na przykład jakiejś inwestycji czy nową inwestycję w podmiocie, w którym ten pracownik w poprzedniej firmie brał udział jako istotna osoba w kontekście negocjacji czy, czy realizacji tego projektu. No i teraz no, no to też jest pewien obszar ryzyka oczywiście. No i teraz sposobem na zarządzanie tym ryzykiem jest na przykład transparentność. Znaczy, to się wydaje błahe i banalne, ale, ale to jest tak naprawdę najskuteczniejsza metoda zarządzania ryzykiem konfliktu interesów i dlatego właśnie w prawie zamówień publicznych i wielu um, um, standardach i rekomendacjach międzynarodowych dużo mówi się o tym, żeby ta transparentność była zachowana, bo wtedy osoby, które na przykład podejmują interakcje z takimi podmiotami, które mogą znajdować się w konflikcie interesów, bo to też jest kwestia trochę subiektywna. Ktoś może twierdzić, że on nie ma konfliktu interesów, bo on jest super obiektywny w swoim działaniu i w ogóle nie będzie wykorzystywał żadnych wpływów, ale osoba, która na przykład z taką osobą ma um, relację, bo na przykład darzy tę osobę ogromną szacun- ogromnym szacunkiem, um, może um, czuć, że powinna działać zgodnie jakby z linią pewną interpretacyjną tej osoby po drugiej stronie i na przykład czuć się zobowiązana do tego, aby działać na korzyść tej osoby, nawet bez żadnej korzyści osobistej czy majątkowej. Ale oczywiście pamiętajmy, że gdyby się okazało, że jakaś korzyść osobista czy majątkowa pojawi się później, no to pamiętajmy, że korupcja czy też łapownictwo jako czyn zabroniony przewidziany w przepisach karnych Nie wymaga, aby korzyść pojawiła się przed decyzją. Korzyść może pojawić się również po decyzji. Jeżeli teraz korzyść pojawi się po decyzji, a mm, ta decyzja na przykład y, będzie wskazywała, że została podjęta w związku z podjęciem jakiejś tam relacji w sytuacji konfliktu interesów i nie było wyłączenia z podejmowania decyzji po stronie osoby decydującej, która w takim konflikcie interesów się znajdowała, no to um, niestety bardzo często śledczy mogą um, próbować szukać argumentów potwierdzających tezę, że jakaś ekspektatywa, jakieś oczekiwanie tej, tej korzyści pojawiło się, pojawiło się i była ta oferta tej korzyści złożona już wcześniej, nawet w sposób dorozumiany, nie wprost. No i teraz ta transparentność w tym kontekście jest mega ważna. Czyli na przykład, jeżeli już zatrudniamy taką osobę z takiego urzędu, to niech ona naprawdę nie podpisuje tych pism, które potem do tego urzędu idą, albo nie chodzi na negocjacje, przynajmniej w pierwszym roku swojej pracy, bo to niestety może wiązać się nawet z taką percepcją konfliktu interesów. I to samo z tym zatrudnianiem osób z konkurencji, jeżeli to jest jakiś duży przetarg, to niekoniecznie ta osoba musi się pokazywać na negocjacjach i być podpisującym wszelkie dokumenty, bo to po prostu może rodzić, jakby zwiększać tą ekspozycję na ryzyko jakichś zarzutów, gdyby się okazało, że później na przykład ta decyzja nie była super transparentna. No bo jeszcze pamiętajmy, że w sektorze publicznym jest trochę inaczej, bo tutaj mówimy o oferowaniu lub wręczaniu korzyści osobistej lub majątkowej osobie pełniącej funkcję publiczną w związku z pełnieniem tej funkcji. I tutaj tak naprawdę nie mówimy o tym, że w związku z tą decyzją musi pojawić się jakaś szkoda po stronie organu publicznego czy instytucji publicznej. Wystarczy, że doszło do przekazania tej korzyści. Natomiast w sektorze prywatnym patrzymy jeszcze na ten skutek w postaci szkody, więc nawet jeżeli był konflikt interesów, ale nie doszło do wyrządzenia szkody, no to będzie ok w kontekście relacji B dwa B w sektorze prywatnym, chyba że doszło do wyrządzenia tej szkody. Tylko pamiętajmy, że w momencie, kiedy my podejmujemy decyzję i eksponu-, eksponujemy się na to ryzyko, to my często nie jesteśmy w stanie ocenić no, w dzisiejszych czasach wszystkich skutków tych decyzji podejmowanych. I może się okazać, że za jakiś czas ktoś nam jednak zarzuci, że doszło do wyrządzenia szkody w związku z podjęciem jakiejś decyzji, a przepisy dotyczące łapownictwa przedawniają się, zwłaszcza te z wyższym zagrożeniem karą, dość długo, więc musimy mieć to na uwadze i ta transparentność jest mega, mega w związku z tym istotna. Ja do tego bardzo zachęcam, do tego, żeby zarządzać tym ryzykiem konfliktu interesów, zarządzać tym ryzykiem tych drzwi obrotowych i odpowiednio adresować to ryzyko tak, aby uniknąć ekspozycji na zarzuty. Bo nawet jeżeli na koniec dnia w postępowaniu karnym sąd uniewinni taką osobę od znaczy uniewinni, czyli, czyli uwolni od odpowiedzialności karnej, to wciąż to jarzmo ekspozycji na różne niedogodności reputacyjne pozostaje istotnym problemem z perspektywy podmiotu prawnego. Dlatego zachęcam do zarządzania ryzykiem konfliktu interesów i do śledzenia również SVAŚ, czyli subiektywnego vlogu audytora śledczego. Dziękuję za uwagę, za to, że obejrzeliście Państwo dzisiejszą rolkę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.